P P, witam widzowie i fani. Mam informację dla was w sprawie pozdrowień. O godzinie siedemnastej będę wam ogarniał wam pozdrowienie, możecie zamawiać. A mam dla was niespodziankę, ale to wkrótce zobaczycie sami. Nie powiem, jaka niespodzianka. Nie mogę wam powiedzieć, musicie to sami zobaczyć, widzowie i fani. O siedemnastej startuję z pozdrowieniami dla was, widzowie i fani. Spokojnie zamawiajcie, wysyłajcie mi screena i na pri piszę tylko te pozdrowienia, żeby ja później nie szukał. I wszystkie pozdrowienia są na moim fanpage'u. Tego typu band. Jak żyjecie? Tak jak mówię, widzowie fani, zamawiajcie sobie. Ja jeszcze muszę coś pozałatwiać tego typu. No, to mówiłem, że będę musiał w sprawie pracy, widzowie fani, i dlatego to jest najważniejsze, żeby mieć pracę i ciągnąć pracę tego typu. Widzicie, widzowie fani? Ja się staram z wami tutaj tego. Z tym będzie dziewiętnasta trzydzieści dzisiaj, żebyście wiedzieli, żebyście byli przygotowani. Dzisiaj jest dziewiętnasta trzydzieści. Zapraszam i mam dla was niespodzianka, ale jaką, to wam nie powiem. Musicie czekać tego typu, a będziecie zadowoleni. Mam nadzieję, bo jak nie, to, to nie będzie niespodzianki. <laughs> Widzicie, widzowie fani? Ja staram się na luzaku wam przekazywać, widzowie fani, informacje tego typu. To tak mówię, siedemnasta startuję wam z pozdrowieniami. Zamawiajcie tylko bez ściemy, bo tego nie lubię. A po drugie, jak ktoś będzie wałka robił, że niby wysłał mi screena i tego, a ja i tak sprawdzę, żeby nie było. Jedna osoba tu chciała zagrać ze mną, ale tej osobie się nie udało zagrać ze mną. Ja wiem, w jakich godzinach mam przelewy. Wystarczyło zobaczyć. Tego typu. Dlatego nie informuję was, widzowie i fani, jestem uczulony na takie zabawy. Chcecie dostać, dostajecie. Nie chcecie, nie macie pieniędzy, to absolutnie pi- nie piszcie do mnie.
W sprawie pozdrowień, że chcecie zamówić. Ja wczoraj ogarnąłem i dzisiaj o godzinie siedemnastej też będę wam ogarniał pozdrowienia. Widzicie? I po co gadacie, że jestem oszustem? Sami jesteście oszustami w tym sensie, że ja proszę, że wysyłacie mi screena i wysyłacie mi na pri. Dla kogo nie robicie? A później są niejasności. A po co? Właśnie. Z ludzkiej waszej głupoty wychodzi e, jakieś spiny. Niepotrzebne. Od tego zacząć. Ale jak lubicie spinki, jak jesteście jeszcze takie mali dzieciaki, to bawcie się dalej. Ale beze mnie, bo ja z tego wyrosłem. Od tego zacznę. No właśnie, widzowie fani, dlatego informuję was, że jak chcecie zamawiać, to zamawiajcie normalnie bez jaj. Od tego zacząć i wysłać mi screena. Taka jest prawda. No dobra, do usłyszenia, widzimy się siedemnasta na pozdrowienia i dziewiętnasta trzydzieści na streamie. Bęc, bęc.